Największe moje wyzwanie, co ja robiłem, co nie?
Jakie wyzwanie?
Walka z Alanem Kwiecińskim. Jakie wyzwanie?
Jakie wyzwanie?
No wiesz co, walka, no dowiedziałem się wczoraj, że walczę i w sumie tak się zastanawiałem, czy to na jedynkę, czy na dwójkę to bierzmy, ale dobra, w sumie jest sześć dni, muszę teraz z melanżu obudzić się, bo ja cały czas w melanżu teraz byłem.
No, no.
No ale myślę, że będę przygotowany, bo no Rafał to jest cicha woda, ale nie zdradzam, co nie?
No to nieźle, ale może na początek w ogóle się przywitajmy. Ze mną Kuba Lasik, siemaneczko.
No. Siemaneczko, cześć, witam.
E, no i co, walka z Alanem. Czy ty w ogóle naprawdę nie boisz się do niego wyjść po ostatnim jego, po ostatniej jego walce?
Nie boję się wychodzić do Alana, bo tak, to jest, to jest waleczka, on jest, on jest faworytem tego starcia, no pomimo tego, że nas jest dwóch, no on ład, fajnie się pokazał z Denisem, ale mam wrażenie, że jego psycha może siąść mu do tej walki i on po prostu nie będzie wiedział w pewnym momencie, co ma robić, a my mamy z Rafałem jakiś tam plan, bo ja nie mogę nic mówić, ale Rafał to jest osoba, która no troszkę ze sportami ma do czynienia, i więc myślę, że Alanik może być zaskoczony w oktagonie po prostu.
Mhm. No ale ty też już debiutowałeś na Elite Fighters, prawda? I my...
No, no to tak, no ja walczyłem nad Melify, tylko tak, tam wyszła sytuacja taka, że ja złamałem rękę dzień przed galą i niestety walczyłem ze złamaną ręką w trzech miejscach. Yy, walczyłem tylko dlatego, że no było mi szkoda tego okresu przygotowawczego i nie chciałem się wycofywać. No i a tutaj tak naprawdę no waleczka z bomby wzięta. No ale co, no ma być show, mają, ma, jestem przekonany, że łatwo mu skóry nie oddamy i myślę, że możemy to wygrać, bo nawet rozmawiałem z osobami, które będą stały w narożniku. Jeżeli pierwszą rundę przetrwamy, to tą walkę wygramy.
Ale ty w ogóle jesteś w treningu, czy nie? Bo miałeś walczyć na Elite Fighters dwa, prawda?
No, no właśnie i to jest, i to jest to, że ja miałem walczyć na Elite Fighters dwa, e, wypadła, y, przenieśli nam tą galę.
Mhm.
No i tak naprawdę no, no za tydzień zobaczycie. No.
Okej, ale ta walka jest już klepnięta, czy nie? Bo słyszałam, że ona jeszcze nie jest tak naprawdę dopięta, czy więc wiadomo, że walczycie, czy naprawdę, czy, czy, czy nie?
Z, te,
Jak to jest?
z tego co wiem, ona jest już dopięta, bo specjalnie Rafał przyjechał z Opola dzisiaj, bo go ściąg- ściągaliśmy właśnie Rafała z Opola.
Mhm.
Z tego co wiem, to no dużo ludzi już ogólnie mówi o tej walce, bo jak ogłosili, że dwa na jeden e, Alan, poznacie przeciwnika, to od razu e, spam wiadomości to z Lasikiem, Lasik i, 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 i Rafał, co nie? No bo to była sytuacja, wyszła z tym pojedynkiem tak, że e, ja dałem pomysł dwa na dwa, żeby zawalczyć w jakiejś federacji z Rafałem. No i Alan, nie wiem, czy chciał być fajny, zabawny, napisał do mnie, że może nas rozpierdolić sam. No, na D M-ie nagrał głosówkę, że ja was biorę sam nawet bez treningu.
Na D M-ie, tak? A masz tą głosówkę, czy nie? Bo dużo ludzi mówi, że to jest...
Mam tą głosówkę, mam, mam tą głosówkę i mogę ją puścić, oczywiście.
Puścisz? Dałbyś radę puścić? Bo wiesz, dużo osób spekulowało, że może to jest jakaś tam wkrętka od was i tak, żeby były dowody, nie?
Nie, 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 nie. Zaraz, zaraz popuszczę tą głosówkę wam, żeby nie było.
No dobra, to puszczaj, czekamy.
E, tylko...
Ale ogólnie jaki macie plan? Parter y, tak szybko go sprowadzić i przytrzymać, ubić?
No ja, a, a z tego co wiem, walka jest w K jeden, to jak...
Tak? W K jeden walczycie?
No w K jeden, bo ja bo no tutaj jest, no.
Aha. Czekaj.
Biorę was e, sam. Sam we dwójkę was biorę.
Okej, dowód mamy.
Więc dowód mamy, mogę udostępnić na story dzisiaj, że kto tak naprawdę napi- odezwał się, że chce bić nas dwóch, więc ja to tylko podłapałem, rzuciłem no storkę, no i jej wyszło po prostu.
Dobra, no to co? No to powodzenia, mam nadzieję, że będzie dobrze.
No.
A jeszcze mam jedno pytanie odnośnie Alkomaster, bo byłeś tam włodarzem.
No to jest temat, no no to, to no ja ogólnie tam byłem, znaczy mogę powiedzieć tyle, no twarzą, ale no ja tam za nic nie odpowiadałem, ja tam byłem tylko, bo ja powiedziałem, że ja nie będę się ogłaszał, jak mi nie dadzą tam jakichś procentów, ale umowy z zawodnikami czy coś, no to kto inny podpisywał, no ja jestem tylko w K R S-ie, ale to jest tak, że...
No właśnie, w K R S-ie jesteś.
No jestem, ale to jest dlatego, że ja powiedziałem, że się nie ogłoszę, dopóki mi nie dadzą procentów z tego.
I co? I nie dogadaliście finansowo i już się wycofujesz z tego projektu?
No ja się już wycofałem, ja już e, pism, pismo jest zgłoszone, oni muszą mnie po prostu, ja po prostu powiedziałem, że im sprzedaję te udziały, mają mi pieniądze dać za te udziały i tyle.
No dobra, a Kuba, a chodziła plotka na tym, na TikToku, widziałeś może TikToka z y, live'u jakiegoś gościa? Podszedłeś, wiesz, o co chodzi, o ten napiwek, coś tam gadałeś o sianie, że robisz y, galę w maju, pamiętasz? Była, był taki streamek u gościa.
No, znaczy, wiesz co, to było ogólnie, to wyszła sytuacja taka, że ja sobie teraz dorabia, dorabiam w restauracji, bo robię imprezę na sto osób urodzinową w maju i po prostu wyszło tak, że TikTok, że jakiś streamer przyszedł, robił, akurat ja go obsługiwałem i wyszła taka sytuacja, że kurde, jakoś tak powiedział coś takiego i jakoś to poszło do internetu i jeszcze nie, do, nie, nie skończyłem pracy, a ludzie do mnie, ty jesteś na TikToku, kurwa, u jakiegoś Franio, kurwa.
Aha, okej. Mhm.
Ale w ogólnie, no z Franio też bym bardzo chciał walkę i on też ogólnie chce tej walki, więc no myślę, że no zobaczymy, na razie się skupiam na Alanie. No i myślę, że za tydzień tak naprawdę pokażemy, że możemy zlać zawodowca.
No dobra, no to co, życzę powodzenia i mam nadzieję, że dacie dobre show, bo naprawdę jest to niezłe wyzwanie.
Dzięki. Dzięki.
Dzięki śliczne.
Dzięki bardzo.